W niedzielę wybory prezydenckie. Kto wygra i co o tym zadecyduje? Przekonajmy się. Kto wygra wybory prezydenckie?
Oczywiście nasz prezydent Andrzej Duda.
Jak pani myśli, dlaczego to on właśnie ma największe szanse?
No bo z nich wszystkich jest najlepszy.
Kto wygra wybory prezydenckie?
No myślę, że Trzaskowski, bo ma największe poparcie, aczkolwiek w mojej opinii nie chciałabym, bo no jest z PO jednak, no Duda jest z PiSu, no też nie fajnie. No Kosiniak-Kamysz najlepszy kandydat według mnie.
Ten, który otrzyma najwięcej głosów.
A jak pan stawia, ma pan może jakiś swój typ?
Swój typ, kto wygra, czy swój typ, na który bym głosował?
Swój typ, kto wygra?
Wolę nie szacować. Wydaje mi się, że Andrzej Duda ma największe poparcie, ale nie jestem pewien.
Kto pani zdaniem wygra wybory prezydenckie?
O, tego nie mogę ja przewidzieć. Tylko Pan Bóg na niebie. Chciałabym, żeby mój faworyt, to jest obecny pan prezydent.
A dlaczego akurat on?
No, wszystkie obietnice jego nie były puste. Tylko naprawdę realizował, krok po kroku. Także myślę, że każda grupa społeczna powinna być zadowolona.
Kto pani zdaniem wygra wybory prezydenckie?
No trudno powiedzieć, ale ja stawiam jednak na Trzaskowskiego.
Dlaczego akurat on?
No myślę, że taki bardziej inteligentny człowiek, no już ma jakieś pewne doświadczenia w dziedzinie akurat takiej. Jest już jakby nie było prezydentem miasta. Uważam, że ma, no powinien, w zasadzie powinien, żeby coś siekolwiek zmieniło w tym kraju. Bo jak na razie to jest bardzo, bardzo kiepsko.
Andrzej Duda dostanie, tak, bo to jest najlepszy prezydent, jaki może być, patriota i tak dalej, realizuje wszystkie postulaty, nie obiecuje, tak jak Trzaskowski.
Na pewno osoba, która nie powinna ich wygrać.
Kogo pan ma na myśli?
No dobrze, wszyscy wiemy, kogo wybiorą ludzie. No nie będę mówił dokładnie nazwiska, bo wszyscy wiemy dokładnie, kto wygra.
Dlaczego nie jest to dobry kandydat na prezydenta?
Miał swoją możliwość, której nie wykorzystał.
Kto panim zdaniem wygra wybory prezydenckie?
Duda. Ja stawiam za Dudą, zawsze byłam za Dudą i jestem za Dudą. Panem Dudą, że tak powiem.
Kto pana zdaniem wygra wybory prezydenckie?
Liczę, że któryś z kandydatów demokratycznej opozycji.
A konkretnie kto?
Największe szanse ma co prawda Trzaskowski, chociaż będę na niego głosował w drugiej turze, to w pierwszej mam innego kandydata i prawdopodobnie będzie to Hołownia.
Dlaczego akurat oni są pana faworytami?
Gdyż zapewnią moim zdaniem zachowanie niezależnego sądownictwa w Polsce i utrzymanie Polski w grupie krajów, które są uważane na zachodzie Europy za cywilizowane.